Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który od jakiegoś czasu krąży na YouTubie. Bardzo lubię oglądać tego typu filmiki, właśnie ten filmik u innych dziewczyn, więc postanowiłam go też nagrać. Tak jak widzicie po tytule, jest to filmik, w którym pokażę Wam produkty, które zakupiłam dzięki YouTube. I myślę, że jeżeli nie oglądałabym, bo ja bardzo długo oglądałam YouTube, zanim zaczęłam nagrywać, więc jeśli nie oglądałabym YouTube'a, sądzę, że raczej nie trafiłabym na te produkty, nie zainteresowałabym się nimi, nie skłoniłabym się do ich zakupu, nie wiem, ze względu na cenę, pochodzenie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przez YouTube, i to jest ta negatywna strona YouTube'a, wydaje mi się, no jesteśmy bardziej zachęcone do kupowania innych produktów, do testowania nowości, coś ktoś pokaże, lampka nam się zapali, tak, ja też to chcę mieć, no i niestety kupujemy, pieniążki lecą. Ale tak naprawdę z większości tych produktów jestem zadowolona, ponieważ kupuję coś, co widzę u wielu dziewczyn zazwyczaj, nie tylko u jednej osoby. A jeżeli coś się powtarza u wielu, wielu osób, to właśnie ja się tym zaczynam interesować. I dobrze, może zacznę od pielęgnacji. Przede wszystkim Batiste. Nie wiem, czy zwróciłabym uwagę na suche szampony. Już w ogóle na Batiste pewnie bym wcale nie zwróciła uwagi, ze względu na to, że były przez długi czas dostępne tylko na wyspie. Można było je u nas dostać przez Allegro, tam eBaye i tak dalej. Teraz są w Hebe i Marionaut. Natomiast myślę, że w ogóle nie zainteresowałabym się suchymi szamponami, nie zwróciłabym na to uwagi, no a tym bardziej na Batiste, więc na pewno Batiste. A jak już tak z innych kosmetyków, to oczywiście kosmetyki niemieckie. W życiu nie przyszłoby mi do głowy, gdybym, gdybym nie oglądała YouTube'a, żeby zamawiać, kupować, gdzieś prosić kogoś o kosmetyki niemieckie. No a YouTube właśnie zrobił wielkie boom o kosmetykach niemieckich. Alverde. To jest moja ulubiona i ukochana odżywka z amarantusem. Ona dla mnie działa jak... Ups! Jak maska wręcz. Jest cudowna, naprawdę. Myślę, że to będzie mój ulubieniec ever. I będę kupowała kolejne, kolejne, kolejne. Prosiła, nie wiem już nawet kogo, czy zamawiała przez Allegro, czy już w tej chwili w Polsce na niektórych stronach i w niektórych sklepach są dostępne kosmetyki Alverde. Więc na pewno kosmetyki niemieckie, tak samo tutaj mam żel z Balei. On mnie jakoś tak nie powala, mam go dla zapachu, ale ogólnie chodzi mi o kosmetyki niemieckie. E, dalej, czego na pewno bym nie odkryła? E, używałam wcześniej płynów micelarnych, płyny micelarne znałam, ale zapewne nie odkryłabym płynu micelarnego z L'Oreala, chyba że jakimś fuksem na jakiejś promocji bym się nim zainteresowała. Ale ogólnie sądzę, że nie odkryłabym go, bo dobrze wiecie, że był duży y, boom na ten płyn micelarny z L'Oreala, więc na pewno, znaczy na pewno na dziewięćdziesiąt procent bym go nie kupiła, ponieważ ja nie przepadam za kosmetykami z L'Oreala, więc bym go nie kupiła, ale że było głośno, że jest cudowny, że jest taki jak Bioderma, więc postanowiłam go kupić i przepadłam, słuchajcie, przepadłam, to jest moje, znaczy to, to jest puste już z denka w ogóle, ale trzy opakowania już zużyłam tego e, płynu i jest świetny i będzie też u mnie zawsze, zawsze, zawsze ten płyn, póki go nie przestaną produkować.
Tak samo płyn micelarny Be Beauty z Biedronki. Myślę, że nie zwróciłabym na niego uwagi, bo dopóki nie zaczęłam oglądać YouTube'a, nie zwracałam w ogóle uwagi na kosmetyki z Biedronki, ponieważ uważałam, że jest to jakieś buble, tanie, beznadziejne produkty. Natomiast to jest moja też druga albo trzecia buteleczka płynu micelarnego z Be Beauty. Ja go na razie odłożyłam, używałam go przez jakiś czas, odłożyłam, ponieważ mam dużą tołpę, ale cały czas używam i będę też na pewno na zmianę do niego wracała, bo on jest tani, kosztuje niecałe pięć złotych, wiecie, gdy nie mamy, ten kosztuje w promocji dwanaście, więc no praktycznie mm, trzy razy tyle co ten, więc wiecie, jak to u studentów, yy, gdy nie będzie po prostu pieniążków, to będę kupowała sobie Be Beauty, ale on polecam każdemu ze względu, bez względu na to, ile macie kasy, polecam Wam Be Beauty. I tak samo Bioderma. Yy, nie mam w tej chwili przy sobie, ale miałam miniaturkę Biodermy i Biodermę też kupiłam przez YouTube'a tylko i wyłącznie. Jest cały czas od kilku lat jest na YouTubie boom na Biodermę. Fajna, ale myślę, że te dwa zupełnie mi wystarczają i nie wiem, nie mam jakiejś potrzeby kupowania Biodermy. Dalej Tangel Teezer, yy, ojejku, moje włosy. Yy, większość dziewczyn mówiło w tym filmiku właśnie o Tangle Teezerze. No i ja też przypadłam, ja też go kupiłam. E, nie wiem, czy chcecie filmik na temat Tangle Teezera, co ja na, na jego temat myślę, czy on mi się sprawdza i tak dalej. Jeśli chcecie, to dajcie znać oczywiście. E, no co, fajny bajer, fajnie rozczesuje te włosy. Wszyscy oni mówili też już od jakiegoś czasu, że jest och, ach i ech. No i co, przypadłam, kupiłam. Jestem zadowolona, nie żałuję tej wydanej kasy, chociaż jak dla mnie wielkiego szału nie robi. O, może powiem tak. Jest fajny, jest to fajny bajer, pomaga w rozczesywaniu, ale nie jest tak super ekstra, jak chwaliły to niektóre dziewczyny. Może przez to, że ja mam dosyć grube włosy i tak u mnie, wiecie. E, dupy nie urywa, za przeproszeniem, ale jest, jest fajny i nie żałuję tej wydanej kasy. Aha, tu jeszcze mi z pielęgnacji została aussie. E, ta trzyminutowa odżywka, ale nie chodzi mi, tutaj mam akurat tą trzyminutową, chodzi mi w ogóle o aussie. E, tak to się chyba mówi aussie. E, no, raczej na pewno bym nie kupiła e, nic z aussie ze względu, nawet gdyby to weszło, bo jakoś niedawno, kilka miesięcy temu dopiero te produkty weszły do Rossmanna i myślę, że nie kupiłabym ich ze względu na cenę, bo ja nie lubię przepłacać. Kilka razy kupiłam drogie produkty do włosów, nie powaliły mnie i teraz już tego nie robię i nie kupuję i nie, nie wydaję tyle kasy na produkty do włosów. Na pewno nie na szampony i maseczki, czy tam odżywki. Mm, natomiast no, interesowałam się, interesowałam się tym aussie. Yy, już miałam ochotę je kupować kilka razy, gdy były na promocjach w Biedronce, chociaż dziewiętnaście złotych za odżywkę do włosów jest dla mnie yy, dużym wydatkiem. Yy, natomiast yy, ciągle coś tam u mnie było, jakieś tam niestety wydatki finansowe, że nie pozwalałam sobie na kupienie tego aussie, bo było mi szkoda tej kasy. No bo to, a to wiecie, a to to, a to to. Teraz powiem Wam, że odkładam powoli dla Was na lampy i na e, inny sprzęt do nagrywania, więc też muszę zaciskać pasa. Za jakiś czas powinna się poprawić jakość tych filmików. I słuchajcie, dobra, bo już w ogóle zeszłam z tematu. Chodzi o tą odżywkę. Słuchajcie, u mnie na uczelni stali ostatnio na Uniwersytecie Ekonomicznym w Poznaniu.
Słuchajcie, stali ten Procter and Gamble, to się chyba tak mówi. Jakieś tam, wiecie, mieli foldery, jakieś staże, coś tam i słuchajcie, był cały wielki kosz, dwa wielkie kosze mm, tych odżywek Aussie, e, miniaturek, odżywek, szamponów Aussie, Head and Shoulders yy, i Old Spice'ów dla mężczyzn. I <laughs> słuchajcie, po prostu się z kumpelami tak obłożyłyśmy tymi Aussie. To jest y, ta normalna pojemność, która jest dostępna w Rossmannie, siedemdziesiąt pięć mililitrów, ona w Rossmannie kosztuje dwanaście złotych bez grosza. Ja sobie trochę ich nabrałam, więc zaoszczędziłam kupę kasy i mam tą trzyminutową odżywkę i szampon do włosów z Aussie. Jeśli chcecie recenzję, to dajcie znać też tej trzyminutowej odżywki, chociaż myślę, że tak czy siak ją nagram. I teraz kolorówka, dobra, chyba muszę się yy, pośpieszyć. Zacznę od pędzli, ponieważ ja miałam troszeczkę pędzli. Miałam jeden pędzel do cieni, jakiś tam miałam pędzel do różu i w sumie to było wszystko. Natomiast gdy zaczęłam oglądać YouTube'a, wszyscy zaczęli mówić o jakimś blendowaniu, cieniowaniu, rozcieraniu. No i oczywiście co? Justyna się zainteresowała, Justyna przepadła. Tutaj mam dla przykładu pędzel z Hakuro, taki do rozcierania, to jest ta kuleczka. Nie powala mnie, jest trochę twardy, więc nie jestem z niego bardzo zadowolona. Mam inne do rozcierania, ale tu Wam akurat pokazałam Hakuro. Mam też z Ikotus, niestety nie mam ich w tej chwili w domu, więc nie mogę Wam pokazać. I te pędzle uwielbiam. Pędzle z Ikotus są dla mnie tak mięciutkie, one są po prostu takie, że mogłabym się nimi miziać. Wiem, że są bardziej miękkie pędzle, ale Ikotus mi bardzo odpowiada, cena jest super, więc okej. Dalej pomadka, y, którą mam w tej chwili na ustach z Catrice, to jest Kiss Kiss Hibiscus. I tą pomadkę odkryłam dzięki YouTube'owi, jestem y, za tą bardzo wdzięczna. No już mi zostało, no nie aż tak dużo. Y, uwielbiam tą pomadkę, to jest naprawdę mój ulubieniec też ever, ona mi się skończy i będę kupowała ją od nowa. Też dzięki dziewczynom e, z Niemiec głównie. Dziewczyny z Niemiec e, zaczęły mm, te pomadki pokazywać, bo u nich Catrice zawsze jest szybciej niż u nas. I przepadłam też z tą pomadką, jest świetna. No i cena jest fajna, więc wielkiej szkody nie ma. No i dalej Sleek. Też wiele dziewczyn mówiło o Sleeku, że no Sleek też króluje na YouTubie. Wszystkie paletki. Ja nie mam paletki do oczu ze Sleeka, ponieważ ja mam tyle cieni. I Ingloty, i Naked, i, i teraz Mła dostałam wielką paletkę i no niestety jakoś nie, nie mam paletki z, ze Sleeka, ale nie czuję takiej potrzeby. Kiedyś może jak wykończę te moje neutralne cienie, to sobie kupię którąś paletkę ze Sleeka, ale w tej chwili, słuchajcie, mam trio do konturowania twarzy. Dzięki jednej wymiance, którą niedawno zrobiłam, dostałam właśnie z wysp to trio. No bronzer i rozświetlacz jest świetny po prostu. Natomiast różu jeszcze nie używałam, bo jest dla mnie w tej chwili za ciemny, na lato na pewno będzie idealny. Więc Sleek, też poznałam Sleeka dzięki YouTube'owi, tak to by nie miała zielonego pojęcia, co to jest Sleek. A także nie miałabym zielonego pojęcia, co to jest Naked dwa. Słuchajcie, gdyby nie YouTube, w ogóle bym nie wiedziała, co to jest. Nie miałabym tego, gdyby nie YouTube. No ale jestem e, zakochana, po prostu przepadłam również w Naked. Ostatnio trochę ją odłożyłam, nawet nie wiem dlaczego.
Trochę o niej zapomniałam, ale muszę wrócić. No i też nie wiedziałabym, że istnieje takie cudo. Na pewno, gdzie to jest dostępne tylko w Sephorach i w internecie, e, gdzie wiadomo, w Sephorach jeszcze nie w każdych, więc nie wiedziałabym, co to jest Naked. Już kończymy. E, Essie, lakiery z Essie. Nie kupiłabym lakieru, ja tu mam tylko jeden, e, Watermelon e, z Essie. Nie kupiłabym lakieru Essie, ponieważ jest za drogi. Sama na niego nie zwróciłabym uwagi, ale dla chęci, dla testów e, po prostu kupiłam go, tak? E, ale ja go kupiłam w promocji za niecałe dwadzieścia złotych, nie kupiłam go za normalną cenę. Więc Essie. Dalej Inglot. Oczywiście y, ja znałam jakieś tam kosmetyki Inglota, ale nie wiedziałam, że są takie świetne, super ekstra. No i mam, e, tutaj mam akurat kwadratową, ale mam też okrągłą paletkę e, z e, Inglota, więc Inglota też odkryłam dzięki YouTube'owi. No i ostatnią rzeczą to są linery w słoiczkach, w że-, w słoiczkach, tak, linery w żelu. Tutaj mam akurat Maybelline czarny, ale mam i Catrice czarny, mam z Essence brązowy, mam teraz Pierre René brązowy też dostałam. Także mm, eyelinery w żelu, nie wiem, wydaje mi się, że bym chyba nie zwróciła na nie uwagi, bo wcześniej używałam tych normalnych kałamarzów z tym, wiecie, z tą końcówką. Nie używałam linerów w żelu, nie wiedziałam, nie mam pojęcia, że ist-, nie miałam pojęcia, że istnieją pędzelki do linerów w ogóle, więc to tak samo z linery w żelu to jest y, ostatni produkt, który odkryłam dzięki YouTube'owi. No i co? I to wszystko. Napiszcie mi na dole, y, co wy odkryliście dzięki YouTube'owi. Może o czymś zapomniałam, nie powiedziałam, przypomnij się, też wam dopiszę na dole. E, także napiszcie mi, super będzie, jak mi właśnie napiszecie, co wy odkryłyście dzięki YouTube'owi. I do następnego, pa pa!